Dzisiaj jest 10 czerwiec i powiem Wam, pogoda dla pomidorów, no to jest tragiczna. Bardzo, ale to bardzo niebezpieczna. No przynajmniej u mnie, więc nie wiem, jaka jest u Was, dlatego powiem, jaka to jest pogoda. No jest generalnie jak na tą porę roku, to na ostatnie lata to zimno i szczególnie noce są zimne i bardzo wilgotno. Praktycznie nie ma dnia, żeby nie padało. Jak nie burze, to normalne opady, jak nie normalne opady, to burze. <laughs> Także no, jest naprawdę niebezpieczna pogoda dla pomidorów. I niech Was nie zmyli to, że one pięknie rosną, bo one pięknie rosną teraz w takiej pogodzie, no bo mają wilgotno, mają w miarę ciepło, no bo to nie jest takie zimno, że hamuje ich wzrost, ale to jest temperatura, która bardzo sprzyja chorobom grzybowym, powstawaniu tych chorób. No i teraz będziemy musieli temu zaradzić. Jak ja będę temu zaradzał, no to Wam pokażę oczywiście. A teraz pokażę Wam, jak one dzisiaj wyglądają, jeszcze przed opryskiem, który wykonam. I od razu zaznaczam, będzie to w pełni ekologiczny oprysk oczywiście. Pomidorki tak wyglądają. No wyglądają pięknie. No bo tak jak powiedziałem, dzisiaj jest 10, czyli one są od 15, 14, no 2 tygodnie dopiero w ziemi. Były takie na powiedzmy 8-10 centymetrów, wystawały z ziemi. W tej chwili są do kolan, a niektóre dużo wyżej ponad kolana już. Niektóre już mają pomidory. Zaraz Wam pokażę. Już pokazywałem tam w którymś filmiku, no ale przecież nie każdy musi oglądać. Kwiatki to mają praktycznie już prawie wszystkie. O, zaczynają, jak nie już kwitnące, to takie, które za chwilę już rozkwitną, pączki. Tu jest o pomidorek mały, tu już jest taki większy. O, proszę. Także no na razie wszystko ok. Pięknie sobie rosną. Zdrowe, piękne liście jak na razie mają. No ale ja już zaczynam reagować. Nie ma na co czekać, kochani, bo jak już się pojawią objawy, no to tu już wtedy praktycznie tylko chemia pomoże. Reszta to już, jak już się objawy zarazy ziemniaczanej pojawią, to już żadne takie zabiegi ekologiczne to praktycznie psu na budę. Więc lepiej zapobiegać niż leczyć. To tak jak u człowieka. No i teraz co ja już robię? Po pierwsze, poobrywałem już wszystkie liście, które dotykały ziemi.
To jest bardzo ważne, żeby to zrobić, bo jest ciągle wilgotno i jak te liście będą leżały, dotykały ziemi wilgotnej cały czas, no to oczywiście jest większe prawdopodobieństwo przywleczenia się tych chorób grzybowych. Oczywiście też obrywam cały czas na bieżąco dzikie pędy, tak zwane dziczki czy wilki. Jak to robić, to już pokazywałem w zeszłym roku, ale jeszcze w tym roku pokażę, ale to troszkę później może, bo teraz są ważniejsze zabiegi do pokazania. Także pokażę Wam dokładnie krok po kroku, jak przyrządzam miksturę do oprysku i jak to opryskuję i jak często. Po prostu wszystko na temat tego oprysku Wam powiem. Do przygotowania oprysku będziemy potrzebowali pół litra wody i musi to być woda, najlepiej deszczówka. Jeżeli nie macie dostępu do deszczówki, no to może być woda z filtra odwróconej osmozy, a jeżeli do tego również nie macie dostępu, to woda destylowana. Nie może to być woda prosto z kranu, dlatego że ta woda przeważnie w Polsce jest twarda i ma pH wysokie, a tu musi być woda o pH neutralnym albo nawet wręcz lekko kwaśnym. No, deszczówka, zarówno deszczówka przeważnie, jak i woda z odwróconej osmozy ma pH neutralne, także tą wodę możemy, zresztą destylowana również, tą wodę możemy używać. Tak więc pół litra takiej wody wlewamy sobie do garnuszka, chociaż nie, właściwie nie całe pół litra, tylko no, troszeczkę sobie zostawiamy. Zaraz powiem do czego. No, tu sobie wleję z drugiej szklanki połowę, powiedzmy, o. I teraz do tej szklanki to już możemy sobie podgrzewać, to co wlaliśmy do garnuszka. To już może się podgrzewać. A w tej szklance w tym czasie taka czubata łyżeczka mąki ziemniaczanej, czyli będziemy robić kisiel, nie? <laughs> No tak, robi się to tak jak kisiel, czy też jak krochmal, jak kto woli. Raczej kisiel, bo to takie raczej aż bardzo gęste nie będzie później. Natomiast no teraz musimy poczekać, aż ta woda się zagotuje.
Woda się zagotowała. Teraz tak, mieszamy to dobrze. Musi być dobrze rozmieszane, bo inaczej mąka ziemniaczana się osadzi na dnie. Dobrze rozmieszać to w szklance. O, i wlać do tej wody gotującej. No taki kisiel po prostu. No, jak ktoś robił kisiel już w swoim życiu, to wie, o co chodzi. No i teraz tak długo, aż to się troszkę tam zagotuje. Tak, minutkę nawet nie może. Jak się zagotuje, wyłączamy, zestawiamy z tego i czekamy, aż ostygnie zupełnie. Musi całkowicie ostygnąć. A co będziemy do tego jeszcze dodawać? No to za chwileczkę powiem. Widzicie, to się zrobił taki kisiel. Taki rzadki kisiel, nie? No i gotuje się. Tak więc, o, tak już wystarczy. Zdejmujemy to z ognia i czekamy, tak jak powiedziałem, aż ostygnie. Mamy wystudzony kisiel. O, tak to wygląda. I teraz tak, wszystkie proporcje, które będę tutaj podawał w tej chwili, to one są na litr roztworu. Ja mam od razu, będę to robił w opryskiwaczu. On ma podziałkę. No wy sobie możecie zrobić butelkę i na butelce zrobić sobie tam, zaznaczyć. Korusia, tylko mi tu nie przeszkadzaj. Idź tam się pobaw gdzieś. Zaraz się pobawimy razem, zaraz. No dobra, i co? Robimy na litr w tej chwili. Do tej butelki wlewam szklankę wody. Tak jak mówiłem, woda albo destylowana, albo z filtra odwróconej osmozy, a najlepiej deszczówka. Czyli tak, szklanka wody. Do tego 100 ml kisielu. Czy kiślu? Kisielu chyba. <laughs> Polska język, trudna język. Ja sobie to tak, wiecie, z tego się nie strzela aż tak znowu. O. Może nawet troszkę będzie ponad 100, bo pół szklanki, no to W każdym bądź razie według przepisu powinno być 100 ml na litr. O, jakiś glutek tam wpadł, to niedobrze, ale się rozpuści. No dobrze, teraz tak. To mamy. Zakręcam sobie ten opryskiwacz. Ale to jeszcze nie koniec oczywiście. I trzeba to dokładnie wymieszać. Wymieszać, porządnie wymieszać. Dobrze. Odkręcamy z powrotem. Ciach. Do tego dodaję 3 ml octu 10%. Jeżeli macie ocet 6%, to dajcie 5 ml. Ja daję 3 ml. Znowu to zakręcamy i mieszamy. Ten ocet, moi drodzy, ma służyć temu, żeby ten roztwór zakwasić, bo ten roztwór ma być kwaśnym roztworem, czyli ma mieć pH poniżej 7, najlepiej chyba w okolicach 6, o ile się nie mylę. Oczywiście od razu zaznaczam, że już mogliście to gdzieś widzieć, ten przepis w internecie. To nie jest mój autorski przepis. Ja z niego po prostu korzystam i wiem, że działa. W zeszłym roku korzystałem tak naprawdę pierwszy raz, ale działa. I powiem Wam, że działa nie tylko zapobiegawczo, ale nawet jak już zaraza ziemniaczana się pokaże, czy też inne choroby, to powstrzymuje ją. Oczywiście te pomidory na przykład, które już są bardzo mocno zaatakowane i mają już tą zarazę widoczną w łodygach, że to już weszło w roślinę głęboko, no to wtedy trudno. Ale jak są początki, to spokojnie zatrzyma i jeszcze zdążycie zebrać, no może nie wszystkie pomidory, ale całą ogromną większość. W takim razie, teraz co? Następny składnik to jest, teraz się wyświnię, bo nie wziąłem rękawiczek, ale trudno, czego się nie robi dla widzów. Następna jest jodyna. Nie wiem, czy to może być płyn Lugola, bo jodyna to jest roztwór alkoholowy na spirytusie, a płyn Lugola to jest roztwór wodny jodu. Jodek potasu chyba.
W każdym bądź razie ja wiem, że trzeba jodynę użyć. Więc lepiej użyć jodynę, to jest tanie, dużo tańsze niż płyn Lugola chyba zresztą. No nieważne. W każdym bądź razie tutaj dodajemy 2 ml. 2 ml tego muszą być. O. I to wpuszczamy do tego naszego roztworu. I kochani, tutaj nie będzie tego niestety widać w tym, no bo jodyna normalnie to ma taki kolor, o, taki rudy, nie? A po wlaniu do tego roztworu robi się granatowa jak atrament. No i to świadczy o tym, że po prostu ten roztwór ma odpowiednią kwasowość. Co po prostu się wydarzy, jeżeli zrobicie wszystko tak, jak Wam wcześniej powiedziałem. Teraz to mieszamy, nie jakoś tam mocno, ale mieszamy, żeby się to po prostu rozmieszało i całość uzupełniamy do litra wodą. Znowu oczywiście destylowaną, czy tam z osmozy, czy deszczówką. Ja sobie może wleję to do szklanki, to jeszcze wypłuczę ten kisiel, który tu był. Przynajmniej szklankę sobie trochę wypłuczę. No i łatwiej wymierzyć wtedy, aby nie przelać, bo ma być litr, tak? Można zrobić proporcjonalnie wszystkiego więcej na większą ilość, bo tego kiślu, no to przygotowaliśmy na większą ilość. Ja tylko tutaj pokazuję proporcje, jak to ma być na litr, tak? No kiślu było na większą ilość niż na litr. Ale wzięliśmy go 100 ml, a tam mieliśmy 500, więc generalnie na 5 litrów nam to starczy tego kiślu. I kochani, ten roztwór, on może stać, no u mnie nigdy tak długo nie stał, ale to może stać dosyć długo. Myślę, że z miesiąc spokojnie, a kto wie, czy nie dłużej. I podobno, gdyby stracił kolor, to wystarczy dodać wody utlenionej trochę. No i ten kolor powraca, czyli jakoś tam, nie wiem, czy to ma znaczenie, że to ma ten kolor, czy nie, to już nie wiem. Jeszcze troszkę. Uzupełniamy to do litra. Staramy się no w miarę dokładnie te proporcje, bo to wszystko ma znaczenie. I teraz tak, dlaczego krochmal, czy też skrobia ziemniaczana, jak to tam zwał, tak zwał. Dlatego, że ta skrobia ziemniaczana, ona ma taką strukturę, że ten jod jest zatrzymywany w niej w środku, że tak powiem.
I w momencie, kiedy... Poza tym lepiej się to trzyma na roślinie, zaschnie i lepiej się trzyma na roślinie, ale trzymane jest w środku, w tej skrobi i no ziemniaki, skrobia ziemniaczana, no to te grzyby pierwsze, gdzie będą atakować, jeżeli by miały atakować, to tam, gdzie jest ta skrobia. I one wtedy naruszą tą strukturę zewnętrzną tej skrobi i uwolnią ten jod. I ten jod ich zabija wtedy te grzyby. W ten sposób to działa mniej więcej, bo no, czy ten jod wnika w roślinę? Nie mam pojęcia. Ale nawet jeżeli, to to jest taki roztwór o takim stężeniu, że nie jest w stanie zaszkodzić człowiekowi, a wręcz pomaga, bo my wszyscy mamy niedobory jodu. No tutaj nie chcę się rozwodzić na ten temat, bo ja nie jestem lekarzem ani nikim takim, nie chcę tutaj, ale ja, to są moje zdanie, to jest moje zdanie, pamiętajcie zawsze. Co z tym zrobicie, to na własną odpowiedzialność. Suplementacja jodu jest jak najbardziej wskazana moim zdaniem, szczególnie u ludzi, którzy mieszkają daleko od morza. Zresztą ci nad morzem również, tylko może trochę w mniejszych ilościach. Tak myślę. No i co? Mamy ten roztwór. I teraz tak, nie można tego pryskać w pełnym słońcu, no tak jak wszystkie opryski. Ja mam dzisiaj to szczęście, że jest taka pogoda, że jest więcej chmurek niż słońca, więc mogę to opryskać i Wam pokazać. Także zaraz zobaczycie, jaki piękny kolor to ma na pomidorach i opowiem jeszcze wtedy całą resztę, jak to działa, dlaczego tak i tak dalej, i tak dalej. Ten kolor tak podkreśla zieleń, bym powiedział. Coś mi się opryskiwacz. On się nie zapycha od tego, to się nie bójcie. Ja mam z nim problemy już od dłuższego czasu tu. Że on się zapycha i nie mogę go przetkać niczym Holender. Już rozbierałem dyszę i wszystko. No w każdym bądź razie pryskamy to drobno kropliście. Całą roślinę. No u mnie będę go musiał przeczyścić, zanim to zrobię. W każdym bądź razie pryskamy drobno kropliście. Jak często? Raz na 7 do 10 dni. I to powinno zapobiec chorobom grzybowym, no na tyle, na ile to możliwe oczywiście. Nic nie działa stuprocentowo, nawet chemia sklepowa. A to działa bardzo dobrze, ponieważ jod zabija, to jest jod w takiej formule I3, on zabija wszystkie grzyby i bakterie. Także jest nam niezmiernie pomocny w ogrodzie, a jednocześnie korzystnie wpływa na nasz organizm. Poza tym nie jest szkodliwy, no jeżeli korzystnie wpływa na nasz organizm, a nie szkodzi, to bez obaw możemy go używać, opryskiwać Po prostu bez żadnych zabezpieczeń. No i co? To chyba tyle. To jeszcze coś ewentualnie Wam gdzieś dołożę w tym filmie, jakieś informacje, jeżeli o czymś zapomniałem, jak sobie przejrzę, to Wam gdzieś tam jeszcze może napisy albo jako dubbing dołożę. Jako lektor właściwie. No już go odetkałem, to Wam jeszcze raz pokażę. A poza tym, o, tak to ma wyglądać. Poza tym zapomniałem dodać, że oprysku dokonujemy w takiej porze, żeby te liście nie mogą być mokre, nie pryskamy na mokre liście i w takiej porze, żeby to zdążyło wyschnąć, czyli najlepiej wcześnie rano, zanim słońce nam zacznie świecić na pomidory, lub jeżeli jesteśmy pewni, że w nocy nie będzie rosy ani deszczu, no to możemy wieczorem. No i to tyle.